Bardzo ładnie. Wielkie brawa, proszę Państwa. Mamy pomnik świętego Mikołaja w Chrzanowie autorstwa pana Piotra Idziego.
Ten pomnik będzie takim symbolem dobrej współpracy. On pokazuje, że kiedy działamy razem, jesteśmy w stanie wspólnie realizować ważne dla lokalnej społeczności projekty. Pomnik, który też jest takim symbolem naszych korzeni, naszej tradycji, historii, a powstał dzięki właśnie ofiarności mieszkańców Chrzanowa, firm i instytucji, we współpracy oczywiście z gminą Chrzanów, która ostatecznie sfinalizowała i sfinansowała odlew pomnika z brązu i posadowienie go na chrzanowskim rynku, ale sam projekt, wszystkie koszty z tym związane pokryła zbiórka publiczna, którą organizował Społeczny Komitet Budowy Pomnika pod wodzą księdza dziekana Romana Słoweńskiego. Chcemy dzisiaj wszystkim podziękować, wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tego pomnika. Jest to, odkąd ja pamiętam, to właściwie nie pamiętam, żeby Chrzanów inwestował w tego typu obiekty, w pomniki, które upamiętniają naszą historię, które przypominają nam o wartościach, które łączą pokolenia. Więc tym bardziej cieszę się, że dzisiaj wszyscy razem możemy świętować to wspólnie.
Anieli w niebie śpiewają, wszystek świat rozweselają. Wesele opowiadają, wszemu światu znak dawają. Kolenda, hej kolenda.
Mamy patrona kościoła Świętego Mikołaja, mamy patrona miasta Świętego Mikołaja, a teraz mamy także pomnik Świętego Mikołaja.
Myślę, że to jest zupełnie naturalna konsekwencja właśnie tych dwóch faktów, że Chrzanów wzrastał wraz ze świętym Mikołajem, to znaczy dokładnie mówiąc parafią świętego Mikołaja. Wokół kościoła tworzył się Chrzanów, powstawało miasto coraz bardziej i w pewnym momencie doszło do tej ważnej chwili, gdzie patron, święty Mikołaj został ogłoszony oficjalnie patronem miasta, a teraz ten znak, który bardzo wyraźnie przypomina. Do tej pory było to w papierach, teraz już jest to konkretny znak ze spiżu, który stoi na rynku chrzanowskim.
Jak ten pomysł powstał? Otóż, kiedy byłem małym chłopcem, przyszedł do mnie wieczorem święty Mikołaj i przyniósł mi prezent. Przyniósł ten prezent i zostawił go na oknie. Był to wieczny dzień. Gdy wszedłem do pokoju, zobaczyłem na tym oknie prezent i taką rozwianą zasłonę. I wtedy jakoś ten obraz utkwił mi w głowie na tyle, że później, gdy projektowałem ten pomnik, To tak dotarło do mnie, że fajnie by było, gdyby tej postaci towarzyszył taki ruch wiatru, stąd też taka rozwiana szata i taka dynamiczna, niedopowiedziana figura, postać samego świętego Mikołaja.
Czekania jest dość dużo, ale efekt jest na dzień dzisiejszy bardzo dobry, ponieważ jest dzisiaj finalizacja. 2007 rok to był początek tego całego przedsięwzięcia. Pojawiła się uchwała Rady Miejskiej odnośnie właśnie ustanowienia patrona miasta Chrzanowa Świętego Mikołaja, a jednocześnie o wybudowanie pomnika Świętego Mikołaja. On był zawsze obecny i to jest jak gdyby naturalny wymiar tego, że tego świętego naszego Mikołaja trzeba było pokazać. Tak, żeby on już był taki na zewnątrz, właśnie materialnie pokazany i żebyśmy mogli po prostu różne uroczystości, a szczególnie ten okres przedświąteczny pięknie świętować, jak to do tej pory często bywało i dalej jest. Chciałem jeszcze jedną rzecz dopowiedzieć. Z mojej wiedzy wynika, że to jest drugi pomnik świętego Mikołaja w Polsce. Pierwszy został chyba około 20 lat temu posadowiony w Rabce. Także w Rabce jest właśnie jeden, w Chrzanowie jest drugi. Także jest to fajna rzecz.
Chciałem wam bardzo pogratulować tego pomnika, to znaczy pogratulować decyzji o jego budowie, pogratulować starań o to, by zebrać środki na jego budowę i pogratulować zwieńczenia tych starań, czyli dzisiejszego wieczoru, który przypada w samo wspomnienie postaci świętego Mikołaja. Dlaczego to wydarzenie jest tak bardzo ważne, nie tylko dla Chrzanowa, ale myślę, że dla całej Polski. Tutaj w Chrzanowie pojawia się postać nie pana biskupa, ale świętego biskupa Mikołaja, który będzie wam przypominał właśnie o tym, co jest święte, co jest nadprzyrodzone. Przychodząc tutaj na ten rynek, przychodząc obok tego pomnika, będziecie nie tylko patrzeć na ten monument, ale będziecie także widzieć więcej, czyli będziecie widzieć to dobro, które święty Mikołaj czynił, żyjąc tutaj na świecie i to dobro, do którego jesteśmy zachęceni my żyjący tu i teraz.
3, 2, 1. Wesołych świąt! Odsłonięcie pomnika to jedno, ale też tradycyjnie 6 grudnia w Chrzanowie zaczyna świecić taka miejska choinka, czyli ten pierwszy znak, że święta tuż, tuż.
To prawda, w tym roku mamy zupełnie nową choinkę. Po modernizacji rynku też zakupiliśmy właśnie nową, także zapraszam wszystkich na rynek. Mam nadzieję, że to miejsce, serce naszego miasta będzie nam przypominało już dzisiaj nie tylko o świętach dzięki choince, ale właśnie dzięki postaci świętego Mikołaja, dzięki jego pomnikowi, który na rynku stanął, także o tych tradycjach, wartościach, które łączą pokolenia chrzanowian.
Z wysokiego nieba Znowu pada śnieg. Już zdążył uśpić wszystkie drzewa zimowym snem. Nawet zamek ten za siedmiu gór zasypany już jest. Wszędzie biało, wszędzie pięknie, gdzie nie spojrzy się.